Znamy już liczbę kozic w Tatrach. Liczenie kozic odbywało się jednocześnie po polskiej i słowackiej stronie Tatr. O liczbie kozic opowiedział nam Paweł Skawiński, dyrektor Tatrzańskiego Parku Narodowego.
W dniach 8 i 9 listopada wspólnie z Słowackim Tatrzańskim Parkiem Narodowym robiliśmy inwentaryzację liczebności kozic w Tatrach. I jeśli chodzi o wyniki, to one oczywiście musiały uwzględnić wszystkie te kozice, które w ciągu jednego dnia są raz po polskiej stronie, raz po słowackiej, na grani głównej, gdzie przebiega granica państwowa. W związku z tym zawsze wymagane jest wspólne liczenie, zawsze jest arbitralna decyzja, które bardziej uważamy za polskie, a słowackie. Także tak naprawdę najistotniejsza jest liczba kozic w całych Tatrach. Więc te wyniki liczenia listopadowe wskazują, że w Tatrach mamy 929 kozic, w tym 99 do jednego roku życia. To jest bardzo ważne, czyli ponad 10% to jest przychówek tegoroczny. I te wahania, które obserwowaliśmy w przeciągu ostatnich 10 lat, wydaje się, że najbardziej wynikały z tego, że sukces narodzenia, ale potem rozrodczy, ale przede wszystkim wychowawczy, wyprowadzenia tych młodych koźląt przez trudny okres wiosny jest najbardziej rzutuje na ogólną liczbę. Więc skoro kozice urodziły się w maju i teraz jesienią jest ich 99, to znaczy, że warunki były dobre i ruch turystyczny na tyle negatywnie na nie nie wpływał. Nie było jakichś załamań pogody, nie było śniegów majowych, które by zabiły część tych młodych koźląt, czyli jest dobrze. Po polskiej stronie przyjęliśmy liczbę 224 kozice, czyli widać, że po stronie słowackiej jest ich około 700, a po naszej stronie oczywiście mniej, no bo polska strona to jest 1/5 całości Tatr. Czyli przez ostatnie 10 lat, bo to jest ważna konkluzja, wzrasta liczba kozic. Na przełomie tysiącleci 1999 roku ocenialiśmy, że kozic w Tatrach jest między 300 a 350. Teraz całych. Teraz jest 30 w zaokrągleniu. No więc jest to trzykrotny, niemalże trzykrotny wzrost. W polskiej części Tatr ta minimalna liczba to było 69 sztuk, teraz jest 224, więc to też jest wzrost trzykrotny. To pokazuje, że no jest dobra tendencja, ale też to pokazuje, że istnieją bardzo wyraźne wahania, fluktuacje liczby kozic, które do końca też nie wiadomo, od czego zależą. Czy one zależą, na ile one zależą od czynników zewnętrznych czy klimatycznych, na ile to są pewne mechanizmy wewnątrzpopulacyjne. To tego nie wiemy. Także rzeczą jasną jest, że są wahania, ale najważniejsze, że jesteśmy w drodze do ich coraz to większej liczby, choć tak się wydaje, że skoro nigdy nie było notowane ponad 1000, to może się znowu rozpocząć jakaś dekada, która będzie pokazywała znów lekką zniżkę.